Siemanko, przyjrzyjmy się dzisiaj kolejnej figurce Transformers z trwającej linii Age of the Primes. Tym razem nie kto inny jak Primus inter pares, pierwszy wśród pierwszych, lider 13 Prime'ów i pierwszy Transformers stworzony przez Primusa. Początek wszystkiego, można powiedzieć. Przed wami Prima Prime. Ten, od którego pochodzą wszyscy pozostali, wojownik światłości, oryginalny powiernik matrycy przywództwa oraz potężnego artefaktu, jakim był legendarny miecz Star Saber. Postać z kategorii tych bardziej epickich. W interpretacji Age of the Primes transformuje się w cybertrońską mini ciężarówkę, pojazd opancerzony. Ja w tej sylwetce widzę jeszcze coś z Cybertrucka, tylko ładniejsze, bo wszystko jest ładniejsze od Cybertrucka. Jest to pierwsza plastikowa interpretacja tej postaci. Tryb pojazdu został zaprojektowany całkowicie od zera i jakkolwiek swoją funkcję spełnia, to od początku jakoś nie byłem tak do końca przekonany, czy takie jeździdełko pasuje mi w tym konkretnym wypadku. Pojazd jak pojazd, jeździ, kręci kółkami, ma przyjemną ciężką bryłę znamionującą coś pancernego do przebijania się przez wrogie blokady, ale czy jest to coś godnego pierwszego Transformera o wyjątkowej funkcji? Z jednej strony można to sobie oczywiście zinterpretować tak, że skoro to od Primy wszystko się zaczęło, to był on tak jakby matrycą, na podstawie której oparto budowę kolejnych Transformerów. Zatem taki mocno podstawowy tryb pojazdu byłby tutaj w punkt. Ale z drugiej strony, i to jest zamysł, do którego ja się przychylam, kogoś pełniącego tak reprezentacyjną funkcję widziałbym transformującego się jednak w coś bardziej nietuzinkowego, jakiś fikuśny statek kosmiczny, nie wiem, satelitę, coś takiego bardziej niezwykłego, a tutaj mamy taki pojaździk. Nie jest to oczywiście coś, co mi tę zabawkę rujnuje, bo i tak liczy się dla mnie bardziej tryb robota, ale no, takie mam myśli i chciałem się nimi podzielić, może ktoś uważa podobnie. Co jeszcze zwraca uwagę, nie tylko mamy tu podstawowy mocno tryb pojazdu, ale też podstawową kolorystykę. Zero szaleństwa, trochę ciemnoszarego, trochę bieli czy brudnej szarości, no to sprawia, że dla wielu odbiorców ten Transformer będzie pewnie wyglądał dość nudno. Sam miałem takie początkowe odczucia, ale dajmy mu jeszcze szansę. Wizualnie wybijają się tutaj błękitne przednie reflektory oraz duża szyba, zachodząca tak odrobinę na boki. No ten przedni zderzak fajnie jest taki potężny. Podoba mi się także zabudowa tylnych kół, wygląda to tak dosyć pancernie. Natomiast na dachu mamy sporą szparę. Widać, że tutaj zamaskowano nogi robota, aczkolwiek nie są też jakoś chamsko widoczne, no można to uznać za jakieś detale. No i ta szczelina służy przechowywaniu broni. Oto i on, Star Saber, wykonany na szczęście z twardego plastiku. Te srebrne elementy ładnie się tutaj uzupełniają z niebieską klingą, aczkolwiek powątpiewam, czy w tym miejscu, gdzie są te takie srebrne wzmocnienia, ostrze może ciąć. Projekt miecza bazowano trochę na tym z Transformers Prime. Ostrze i gardę można rozłączyć, pierwsze spina się ze wspomnianą szczelinę w trybie pojazdu, a drugie można przyczepić do jednego z bocznych portów i może to wówczas udawać jakieś, nie wiem, działko. Jest też teoretycznie port na zderzaku, ale bardzo płytki i kiepsko współpracuje. No i mamy jeszcze jedną rzecz, którą możemy zrobić, przemienić jeździdełko w latadełko. Odginając koła w następujący sposób otrzymamy tryb lewitującego cybertrońskiego auta. Śmieszne, zawsze to jakaś dodatkowa bawialność. Szkoda, że pod spodem nie ma żadnego portu na podstawki do eksponowania w tej postaci, ale można sobie poradzić także bez niego. Tylko nie zaglądajcie za dużo pod podwozie, bo tam Prima patrzy.
Porównania trybów pojazdów. Pierwszy Prime z innymi członkami trzynastki, Souls Prime oraz Alpha Trion z Transformers 1, dalej z Transformers 1 Studio Series Optimusem Prime'em, różne podejścia do cybertrońskiej ciężarówki i jeszcze z Megatronusem, z upadłym. Transformacja nie należy do najbardziej skomplikowanych, idzie ją szybko rozkminić. Najlepiej zacząć od tylnej sekcji, odginamy koła, rozprostowujemy i rozdzielamy nogi, wyciągamy stopy i zasłaniamy kołami dziury w łydkach, unosimy fragment zderzaka, odczepiamy ramiona, odginamy tutaj ten panel, zyskując wystarczająco miejsca na obrót klatki piersiowej i schowanie frontowych kół do środka, łączymy klatę z pleckami, no i pozostało jeszcze oporządzić łapki i Prima staje przed nami w trybie robota. Dajmy mu od razu mieczyk do trzymania. Nie powiem, po pierwszych zdjęciach tego gagatka myślałem, że przez tę szaro-białą, a właściwie szaro-szarą kolorystykę będzie on wyglądał nudnawo i łapię, jeśli ktoś takie zdanie podtrzymuje, ale ja po bezpośrednim kontakcie z tą figurką muszę przyznać, że się przyjemnie zaskoczyłem. Moim zdaniem wygląda ona odpowiednio dostojnie. Delikatne, minimalistyczne niebieskie wstawki są tu odpowiednim akcentem przełamującym, szerokie barki i miecz nadają mu klimat takiego średniowiecznego rycerza. Mógłby mieć może jeszcze dla lepszego efektu wow, jakieś takie bardziej wyróżniające go elementy, jakieś, nie wiem, ala anielskie skrzydła, albo coś formującego coś w rodzaju peleryny, jak u Vectora Prime. No tak, jakiś taki fajny płaszczyk zdecydowanie by tutaj pasował. Wiem, że trochę osób narzeka na głowę, że jest nudnawa, ale tutaj też się wyłamię i powiem, że mnie osobiście nie przeszkadza. Twarz jest ładnie wyrzeźbiona, odpowiednio poważna. Podoba mi się też hełm z wysokim czołem i tym jakby uszkami, mocno inspirowany wyglądem z kreskówkowego G1. Chociaż tamto nie był do końca Prima, tylko postać później zretkonowana jako Prima, no to jest trochę skomplikowane. W każdym razie mnie się główka podoba, może bardzo fajnie patrzeć w górę. Na klacie umieszczono ładny deseń z ukośnie umieszczonymi kreseczkami, być może są to jakieś światełka. Mamy obrót w pasie, a sama klata skrywa wewnątrz ważny sekrecik, matrycę. Można powiedzieć matrycę oryginalną, pierwotną, jako że Prima dzierżył ją jako pierwszy. Kolejna już w mojej kolekcji. Trochę inna, bardziej srebrna od pozostałych, można ją umieścić także na gardzie miecza, co robi jakby taki scenariusz zabawy, albo chociaż mini scenki. Wyobrażam sobie, że dzięki temu Star Saber staje się jakby jeszcze potężniejszy, dzięki promieniującej z niego mocy matrycy. Fajne, aczkolwiek osobiście preferuję trzymać artefakt w komorze. Przy okazji prezentacja pozwolności ramion. Jest z nimi bardzo dobrze, mają wszystkie niezbędne stawy, plus jeszcze ruchome palce na jednym zawiasie. Naramienniki mają osobne ruchome połączenia, więc niczego nie blokują. Plecy są płaskie, robi za nie panel z trybu pojazdu, trochę daje to taki żółwiowaty efekt, no ale częsty w Transformerach. Zderzak mógłby się może jeszcze nieco bardziej elegancko zawinąć, ale nie przeszkadza mi jakoś bardzo. No i umieszczone na nim boczne porty pozwalają przechowywać broń, a dzięki fajnemu zasięgowi ruchu ramion Prima swobodnie sięga po Star Saber. Na nogach wyrzeźbiono sporo ładnych detali, które wbrew pozorom nie giną aż tak bardzo w całym tym morzu białego plastiku. Łydki zostały nieźle wypełnione przez koła, no i zakres ruchu też jest fajny i nie mam tutaj nic do zarzucenia, może poza lekko dziwnie działającymi kolanami. W pewnym momencie ich stawy zaliczają taki śmieszny przeskok, przez który nie można całkowicie wyprostować nóg w naturalnej pozycji. Prima zawsze albo ma lekko ugięte kolana, albo uda przesunięte tak trochę do tyłu.
Ciężko to wytłumaczyć, ale myślę, że każdy, kto weźmie tę figurkę do ręki, pojmie w mig, o co mi chodzi. No ale poza tym zakres ruchu jest fajny, jest oczywiście standardowe już zgięcie w kostce, no i dzięki temu wszystkiemu pierwszego Prima da się fajnie poustawiać. Będzie wyglądał dobrze w pozach pełnych akcji, jak i takich spokojniejszych, ukazujących jego godność i majestat. Przy odrobinie wysiłku można go nawet ustawić trzymającego matrycę, chyba najfajniejsze, co ma do zaoferowania. Ładnie współgra ze swoim akcesorium, no i wygląda jak rasowy wojownik. Bardzo przyjemna do pozowania figurka. Ja generalnie jestem z jego zakupu zadowolony, choć też z uwagi na mało pasjonujący tryb pojazdu i być może odrzucającą niektórych kolorystykę bez większego polotu, nie proponowałbym go może jako pierwszy zakup z Age of the Primes. Fajnie jest go mieć, w końcu istotna postać, ale myślę, że mniejsze modele z linii jak Solus, czy też niedawno wydany Alchemist, którym jeszcze się będę zajmował, są po prostu wizualnie ciekawsi. Nie mówiąc już o liderach jak Upadły. Ale to nie jest tak, że jest to jakaś zła figurka, warto dać mu szansę. Kto wie, może czeka nas kiedyś w przyszłości jakiś lekko ciekawszy repaint. Zobaczymy. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.